Witajcie w najlepiej ocenionych shortach z grudnia. Przed Wami short mix, komentarze razem z odpowiedziami, serdeczne podziękowanie dla nowego patrona oraz pozdro dla brodacza z kanału Podmoto, który jako abstynent z wyboru promuje motocykle zamiast butelki. No i zaczynamy. Boję się, że skończę jak żul pod sklepem. Jak to rzucić? To na początek spójrz na tych żuli pod sklepem. Co oni robią? Po pierwsze siedzą i nic nie robią. Po drugie otaczają się ludźmi, którzy tylko piją. Więc już masz dwie rzeczy, które możesz zmienić, by nie iść w tamtym kierunku. Idź na meeting AA, na terapię do psychiatry, a po drugie nie otaczaj się ludźmi, którzy chleją. Skąd mam wiedzieć, że moje picie to problem? Piję chyba tak samo jak wszyscy wokół mnie. To zróbmy szybki test. Po pierwsze, czy myślałeś kiedykolwiek o ograniczeniu picia? Drugie, czy irytują cię ludzie, którzy komentują twoje picie? Trzecie, czy czułeś kiedykolwiek wyrzuty sumienia lub wstyd z powodu swojego picia? Czwarte, czy zdarzyło ci się kiedykolwiek pić klina na kaca, piwko, wódeczkę? Jeżeli chociaż na dwa pytania odpowiedziałeś pozytywnie, to zajrzyj na dół, tam jest link do pełnego testu, bo najpewniej masz problem z alkoholem. Czy wszywka spowoduje, że już nie będę chciał pić? Nie. To środek, który ma cię przestraszyć, a w ostateczności skrzywdzić, jeżeli byś zapił. Nie leczy cudownie alkoholizmu. To jest taki bat na samego siebie. Jest wiele innych dróg. AA, terapia, psychiatra. Wszywka to ostateczność. Rzuciłem picie ponad miesiąc temu i chyba bez sensu, bo wszyscy to mają w dupie i nikt tego nie docenia. Kuźwa, a za co ci mają doceniać? Za to, że wreszcie jesteś normalny? Ty nie jesteś w przedszkolach, żeby dostać gwiazdeczkę za każdy dobry uczynek, a potem zabawkę od pani. Nie pijesz? Super! To teraz zacznij trzeźwieć. Po 14 latach trzeźwości wypiłem kilka kieliszków, co zaniepokoiło moją żonę i mnie samego, bo pomyślałem, że mogę czasem napić się bez konsekwencji. Czy jest szansa, bym uniknął nawrotu? Z moich doświadczeń niestety wynika, że takie działanie prędzej czy później kończy się powrotem do picia. Dlatego rozumiem strach i panikę twojej żony. Idź na meeting i przypomnij sobie, jak było po drugiej stronie. A próby picia kontrolowanego wyjaśniam w tym filmie na dole. Wódka jest lekiem, myślę, że problemem była baba. Najtrudniej wyjść z nałogu, jeśli uważa się, że ten nałóg jest dla ciebie zbawcą i jeszcze się go broni. Większość alkoholików ma problem z wyparciem. Widzą winę wszędzie dookoła, ale nie widzą żadnego problemu u siebie. A co jeśli picie dużo ci daje, a mało zabiera, a trzeźwość jest okropna? To bardzo smutne, co mówisz. I cholernie ci współczuję, serio. Bo trudno jest żyć, kiedy nic cię nie cieszy, jeśli się nie napijesz. To się nazywa nałóg i uzależnienie. A co takiego daje ci ten alkohol? Bo wydaje mi się, że wszystkie te same rzeczy możesz uzyskać na trzeźwo, tylko bez skutków ubocznych. Czego ci z całego serducha życzę, stary. I po 20 latach chlania w ciągach ma się wszystkie organy zdrowe? Nie. U większości patologicznie pijących pacjentów stwierdza się m.in. stłuszczenie lub marskość wątroby, zaburzenia pracy, a nawet martwicę jelit, cukrzycę, osteoporozę, paradontozę, wszelkiej maści grzybice i nieodwracalne zmiany neurologiczne jak zespół Korsakowa. Czyli tak naprawdę mają dziury w mózgu. Mój mąż wyczytał, że alkohol powoduje raka i panikuje, bo jego mama zmarła na nowotwór. Przecież jak piję lampkę wina raz na jakiś czas, to chyba nic mi nie będzie. Alkohol jest na liście najbardziej rakotwórczych substancji na świecie, zaraz obok azbestu, papierosów czy chloroformu. A w przypadku kobiet to działanie jest szczególnie niebezpieczne. A związane jest to z produkcją estrogenów, co dokładnie wyjaśniam w tym filmie. Dlaczego w ogóle alkoholik sięga po alkohol?
Bo jest to najszybszy sposób regulacji swoich emocji, a innego nie nauczono nas w dzieciństwie. A ja za główną przyczynę picia uznaję nieuświadomiony strach. Dlaczego? Masz problemy, trudności, napijesz się, żeby nie konfrontować się z własnym bólem, bo się go boisz. I takich przykładów moglibyście sami podać tysiące. Czy alkoholikiem pozostaje się do końca życia? Czy zawsze będę uzależniony? Jeżeli nie piję i kontroluję się, żeby nie sięgnąć po daną substancję, nieważne po ilu latach, nadal świadomie nie wybieram tej substancji, to znaczy, że między mną a tą substancją jest jakaś zależność i do końca życia ta zależność będzie. Więc do końca życia jestem od tej substancji uzależniony. Nie chcę iść do rodziny na święta, bo tam będą pili wódkę, a ja staram się to rzucić. Super, że chcesz wytrwać w postanowieniu. Sam przeżywałem to samo, bo alkohol jest dostępny podczas każdej możliwej imprezy na polskim stole. Dlatego to, co mi pomagało, zawarłem w tym filmie, także zapraszam Cię do oglądania. Da się to wytrzymać. Od dzieciństwa nienawidzę hipokryzji świąt, tego uśmiechania się do człowieka, który jeszcze wczoraj leżał pijany na klatce schodowej, a dzisiaj udaje świętego. Dla wielu osób, szczególnie dla DDA, święta kojarzą się zazwyczaj z traumą z dzieciństwa. Pijany członek rodziny awanturą rozwala całą imprezę. Zamiast miłości i relaksu dostawali najczęściej krzyk, przemoc i smród przetrawionej wódki. A jakie są twoje świąteczne wspomnienia z dzieciństwa? Ja już mam dosyć, mam męża, który codziennie wraca pijany, a ja tylko sprzątam po nim, dzwonię do pracy, że go nie będzie, udaję przed rodzicami, że u nas wszystko ok. On mówi, że przestanie i nic, nadal pije tak samo. A jakbyś miała dziecko z cukrzycą, to też byś mu dawała cukierki, bo jest nieszczęśliwy i płacze? Jeśli chcesz pomagać i wesprzeć alkoholika, to rób to mądrze. Wycieraniem mu dupy i ukrywaniem choroby tylko pogłębiasz problem. Bo po jaką cholerę on ma się zmieniać? Nieważne co zrobi, to i tak posprzątasz temat za niego, nie? Może poszukaj grupy wsparcia dla osób współuzależnionych, bo za chwilę zatracisz siebie, a jemu i tak nie pomożesz. Dobra, od jutra nie piję, ale dzisiaj wypiję, bo po co się ma zmarnować? I tutaj trafiłeś w sedno. Bo człowiek ma w sobie mechanizm prokrastynacji, czyli odkładania czegoś na później, czyli w praktyce na wielkie nigdy. I bez problemu potrafimy znaleźć do tego milion, zdawałoby się, logicznych usprawiedliwień. Więc jeśli chcesz działać, coś zmienić, to zrób to po prostu teraz, bo dzisiaj jest lepsze niż jutro. Mam 21 lat, jestem alkoholikiem, tak bardzo nie chcę już pić nigdy. No to jesteś w połowie sukcesu. Postawiłeś pierwszy krok do trzeźwości. Wiesz, że masz problem. Jeśli uda ci się wytrzymać jeden dzień, wytrzymasz całe życie, kwestia wsparcia. Dlatego stary, rozpocznij leczenie i idź na grupę wsparcia. A gdzie możesz szukać pomocy? To pokazuję w tym filmiku. Mój mąż zawsze mówił, że przestanie, ale aż do rozwodu chlał na umór. Alkoholik ma tysiące wymówek do tego, żeby pić. Najpopularniejsze to chyba to już ostatnie piwo i wracam do domu. Od jutra już nie będę, obiecuję. No kochanie, przecież są święta, tylko piweczko wypiję. No chyba mogę się napić jedno piwko po ciężkiej pracy, nie? A jakie wy znacie najciekawsze wymówki? Napiszcie w komentarzu. Wszyscy moi koledzy piją, chyba bym stracił wszystkich przyjaciół, gdybym rzucił picie. A co ty, kuźwa, nie masz własnego zdania? To pięciolatek mówi do mamy, wszyscy, wszyscy mają zabawkę, to ja też chcę. Swoją drogą to raczej chujowi przyjaciele, skoro jesteś im potrzebny, tylko taki pijący, nie? Proponowałbym zmienić ich na prawdziwych, których ucieszy to, że zmieniasz się na lepsze. Mój partner twierdzi, że nie jest alkoholikiem, ale codziennie pije 5 piw. Mówi, że to tylko relaks po pracy i że może przestać w każdej chwili, dlatego przecież w Wigilię nie pije. Czy on jest nienormalny, czy ze mną jest coś nie tak? Z tobą jest wszystko okej, a on się zachowuje normalnie.
Normalnie jak każdy alkoholik. Ma książkowe objawy, a to co mówi to jeden z nich, czyli wyparcie, zaprzeczenie, szukanie usprawiedliwień. A dla twojej pewności zostawiam ci poniżej link do testu. Sprawdź, czy on pije normalnie. Dzieci uczą pić rodzice w Sylwestra. No masz niestety rację, bo dzieci uczą się przez obserwację i naśladowanie toksycznych zachowań rodziców. A rodzice dodatkowo wzmacniają te złe nawyki u dzieci, na przykład poprzez uczenie ich wznoszenia toastów napojami bezalkoholowymi, co w efekcie produkuje następne alkoholowe pokolenie. A co jest nie tak, jak sam nie chcesz żadnych używek, ale mózg w pewnej chwili mówi, że czegoś brakuje? To w skrócie. Mózg dąży do równowagi, więc traktuje używki jako sposób na regulację napięcia. To pomyśl sobie, czego masz za dużo, na przykład stresu, albo czego masz za mało, na przykład pozytywnych bodźców. A potem wyrównaj to konstruktywnie, na przykład biegając, czytając czy wysypiając się zwyczajnie. Psycholog zasugerowała, że jestem osobą współuzależnioną, ale przecież ja nie piję. Nie do końca wiem, o co jej chodzi. Osoba współuzależniona to taka, która poprzez swoje działania pogłębia tylko chorobę i problem. Czyli wchodzi w świat retoryki i zaprzeczeń, w tym wypadku alkoholika. To podobnie jak z nadopiekuńczą matką, której się wydaje, że robi dobrze, a przez swoje toksyczne działania nie pozwala się prawidłowo rozwijać dziecku. Powiem panu, że mój mąż wybrał alkohol i kochankę, ale ona szybko zobaczyła, jak on pije i po roku wywaliła go na zbity pysk. Z tego co wiem, dalej się nie ogarnął i pije jeszcze więcej. No bo alkohol nie jest najlepszym doradcą. W czasie terapii okazuje się, że wiele decyzji alkoholika podejmował za niego alkohol, którego realny wpływ na organizm utrzymuje się nawet 18 dni po wypiciu ostatniego kieliszka. Niestety nie wszystkie pijane decyzje i ich konsekwencje da się cofnąć. Jak szybko alkohol usuwany jest z organizmu? Słyszałem, że nawet parę dni. Ogólnie zależy to od masy ciała oraz metabolizmu, dlatego dla każdego jest to indywidualne. Ale w praktyce alkohol inaczej wchłaniamy niż jedzenie, bo 20% od razu wchłaniane jest do krwi, a 80% trafia do jelita cienkiego i tam jest wchłaniane parę godzin. Stąd alkohol wykrywany jest w wydychanym powietrzu od 12 do nawet 48 godzin, w krwi i w moczu nawet do 80 godzin, a jeśli zbadamy włosy i paznokcie, to nawet do 90 dni. A proces regeneracji po wypiciu ostatniego kieliszka to około 18-21 dni, choć niektórzy naukowcy aktualnie mówią, że nawet 60. Słyszałam, że picie alkoholu bardziej szkodzi kobietom niż mężczyznom, czy to prawda? Niestety tak, bo alkohol ma silniejszy wpływ na zdrowie kobiet niż mężczyzn, co wynika z budowy ciała oraz ilości zawartego tłuszczu w organizmie. W efekcie tego kobiety wchłaniają alkohol 30-40% bardziej efektywnie niż mężczyźni. A regularne spożycie alkoholu przez kobiety może powodować nadprodukcję estrogenu, które może prowadzić do m.in. raka piersi, przyspieszonej menopauzy, problemów z miesiączkowaniem, a także osteoporozy. A ja piję, bo mam pieniądze, mam ich za mało, żeby cokolwiek zmienić w swoim życiu, ale mam ich na tyle, że starcza na alkohol. Każdy przypadek picia jest inny. Więc w trzech słowach powiem Ci o sobie. Też był brak kasy, praca na dwóch etatach i komornik. A po opłaceniu czynszu i tak konieczność szukania puszek po śmietnikach, żeby starczyło dziecku na mleko i pieluchy. I w tej beznadziei, gdzie alkohol wydawał się jedyną ucieczką, postanowiłem rzucić picie. Bo wiedziałem, że inaczej sam pójdę na dno i pociągnę za sobą swoich bliskich. Więc zmiana jest po prostu kwestią własnego wyboru. Facet, co to za życie bez żadnych przyjemności? Człowiek musi się czasem napić piwka, by się zrelaksować. Ty to się musisz męczyć. Każdy mierzy swoją miarą.
Jak nie znasz innych sposobów relaksu, to dla ciebie jak ktoś nie pije, to się musi męczyć. A ja mam dużo ciekawszych sposobów na spędzanie wolnego czasu i alkohol może dla mnie zupełnie nie istnieć.